Cześć kochani, z tej strony Maciek, to jest kanał Nowa Lego. Witam Was ponownie po krótkiej przerwie spowodowanej moim urlopem. Wracam do Was z naładowanymi bateriami, także zapraszam Was dzisiaj na przegląd gazetek, a tutaj skład jest całkiem mocny, a nawet bardzo mocny. Mamy Lego Avengers, Lego Technic, którą obiecałem, że będzie na kanale, nie mogłem jej ostatnio znaleźć, ale się udało, oraz Ninjago. I cóż, nie przedłużamy, zaczniemy sobie. I tak, zaczniemy może od Ninjago. Od razu idzie w ruch. W tej gazetce mamy bardzo ciekawego figa z tej serii Wyspiarzy. Mamy również jakąś specjalną kartę Kai. Dobra. Jest Kai, idzie na bok. Mamy też te karty Ninjago. Może ja nie będę tego otwierał. Tak jak mówiłem wcześniej, jeżeli ktoś chce te karty, to ja mogę przechowywać. Dajcie znać, mogę to wysłać. Mamy tutaj saszetkę z figurką. No i widzicie, tutaj jest ten fig, on się nazywa Pulerik. Także zaraz przejdziemy do tego. Nie będę robił konkretnych jakichś przeglądów gazetki. Po prostu szybciutko sobie przejrzymy. Może zobaczymy, jaki jest plakat. O ile jest, chyba zawsze jest. No i mamy taki plakacik konkretny dla fana Ninjago. Myślę, że to są te złote postaci. I co czyha na wyspie, czyli tutaj ten wyspiarski. No i zobaczymy sobie, co będzie w następnej gazetce. A w następnej gazetce będziemy mieli Lloyda, dwa kraby z szablami. Ciekawe. Ale to myślę, że można zakupić, ponieważ szabelki zawsze się przydadzą. Będziemy mieli saszetkę z kartami, saszetkę z naklejkami. Także myślę, że pomimo te figurki tych Lloydów, Coli, Kajów mnie nie interesują, ale zakupię ze względu na chociażby kraby oraz tutaj też fajny taki złoty sztylet, krótki miecz. Dobra, gazetka idzie na bok. Przechodzimy do figurki Pulerika. Lubię te saszetki nieklejone. Czy to wszystko? Szybko go złożę i zaraz do Was wracam. Fig jest już złożony. Tak się prezentuje. Jest naprawdę konkretny ten Pulerik. Mamy dwie głowy. Jedną w takim uśmiechniętym, drugim takim smutnym.
wyobrażeniu. Mamy świetną tarczę, naprawdę ładne nadruki na tej tarczy. Na pewno znacie, jeżeli macie te zestawy z Wyspiarzy, ja cały czas powtarzam, że muszę sobie zakupić zestaw Wyspiarzy i on na pewno będzie. I nadruki na tej figurce również są bardzo, ale to bardzo dobre, możecie zobaczyć. Dostajemy tutaj naprawdę bardzo dobrego figa, fajną taką czuprynę. Dostajemy też taki kieł zamontowany na jakimś ociosanym drewienku. Świetny fig, w ogóle te figurki tych wyspiarzy naprawdę rewelacyjne, można je wykorzystywać w bardzo wiele fajnych sposobów według mnie, jeżeli chodzi o jakieś tam swoje budowle. No cóż, tak się to prezentuje, naprawdę solidnie i lecimy dalej. Gazetka numer 2, czyli Lego Technic, to jest pierwsza gazetka Lego Technic ever, jaka powstała. Jest to magazyn XXL. Mamy tutaj śmigłowiec. Ja generalnie nie chciałem kupować tego, ponieważ techniki mnie jakoś nie interesują. Też możecie znać to zdanie z moich filmów. Poza tym do tej pory na kanale nie pojawił się żaden technik, ale to oczywiście tak się nie skończy, bo zamierzam kupić kilka zestawów technikowych, chociażby Land Rovera. Więc tak to jest. Mamy duży polybag, tych elementów nie wiem ile tutaj jest, ale sobie to od razu otworzymy. Nie zamierzam kupować tej gazetki, ale stwierdziłem, że dla sprawdzenia dla samego siebie oraz żeby Wam po prostu też pokazać, stwierdziłem, że czemu nie i warto. Jest to chyba taka gazetka skierowana troszeczkę do starszego odbiorcy, jeżeli chodzi o zawartość, no bo zresztą te technikowe zestawy bardziej są, jeżeli chodzi o budowę, skomplikowane i takie przeznaczone dla starszego odbiorcy. I tak, może tutaj się zatrzymamy na trochę dłużej. Mamy helikopter. Wszystko jest tutaj objaśnione co i jak. Mam nadzieję, że wszystko widzicie dobrze. No taka zupełnie inny, nie ma tutaj komiksów, przynajmniej na razie. Mamy jakieś budowy, tutaj jest naprawdę fajne. Myślę, że sobie zachowam tą gazetkę, ponieważ można się tutaj nauczyć, jeżeli nie mieliście do czynienia wcześniej z technikami w jakiejś większej skali, to można się nauczyć paru konstrukcji, jak co i jak działa i jest to na pewno fajne. Tutaj jakieś za kulisami, czyli pewnie designerzy setów technikowych i naprawdę mamy ogromny plakat, naprawdę taki XXL, nie będę tego wyjmował. No i cóż, tak to się prezentuje. Myślę, że ciekawe, ja sobie to później na spokojnie przejrzę. Jakiś wymarzony bałagan. Ciekawe, ciekawe. Jestem generalnie ciekawy, czy będzie kolejny zestaw Lego Technic, czy zestaw, gazetka Lego Technic. Tutaj nie ma nic napisane, czy będzie następny numer, więc ciekawe.
Dobra, jeszcze jest takie coś, schowek oraz lądowisko, czyli możemy sobie to wszystko wyciąć, poskładać, bo to taki jest grubszy trochę ten papier, i zrobić sobie taki schowek na helikopter. Ciekawa opcja na pewno. No Lego dobrze działa w tej kwestii, mi się wydaje. Dobra, mamy polibaga z helikopterem. Otwieramy go i widzimy się za chwil kilka, jak tylko go złożę. Super śmigłowiec już zmontowany, tak się prezentuje technikowy polybag z gazetki Lego Technic, czyli śmigłowiec. Nie ma tutaj tak naprawdę żadnego normalnego klocka nietechnikowego, co z jednej strony jest fajne, może oprócz tego światełka tutaj. Wszystkie inne elementy użyte to są elementy technikowe. No i oczywiście jak najbardziej wszystko jest tutaj funkcjonalne, czyli wirniki się tutaj kręcą, mamy to połączenie, że ten na górze, gdy pokręcamy sobie tutaj pokrętłem od dołu, wszystko nam działa. No spoko, generalnie myślałem, że to mi się jakoś nie będzie zbytnio podobało. Nie jest to cały czas, tak jak to się mówi, mój kubek kawy, ale na pewno ciekawa rzecz, żeby to mieć, żeby sobie sprawdzić, no jakby, jeżeli ktoś nie ma wprawy i doświadczenia z technikami, no to tutaj można taki basic naprawdę sobie ogarnąć i zobaczyć, jak to działa. Cóż, tak to wygląda. My przechodzimy dalej do kolejnej gazetki, według mnie najlepszej od miesięcy, czyli no, <laughs> myślę, że to odkąd kupuję gazetki jest to chyba najfajniejsza figurka, taka, na którą czekałem bardzo, bardzo mocno. Także no nie mogę się doczekać, jak to Wam zaraz pokażę. Bierzemy już nożyczki, oczywiście nie będziemy tego przedłużać. Tak się prezentuje polybag, do niego zaraz wrócimy. I szybko przejrzymy sobie gazetkę od Blue Ocean. Klocki repulsacyjne War Machine. Tak to się prezentuje. Oczywiście standardowo mamy tutaj taką mini instrukcję i trybiki, komiksy, wszystko jest. Stalowi kumple. Tak to się prezentuje. Spoko nawet ten plakat. Szkoda, że to są stare hełmy. Z tego co widzę, te nieotwieralne, tak mi się wydaje, chociaż mogę się mylić, zaraz to sprawdzimy. I tutaj dobrzy kumple, czyli wszyscy Avengers, czy może nie wszyscy, ale ci najwięksi, najbardziej popularni. Dobra, a mamy tutaj 21 października dostaniemy Iron Spidera. Ciekawe. Myślę, że zakupię dla figurki. Nie jest to może jakiś mocny sztosik, ale będzie kupowane. Także tak się prezentuje gazetka. Ona idzie na bok. A my przechodzimy do War Machine, na którego ja bardzo czekałem. Także Wszystkie elementy już wysypane. A tak prezentuje się nasz War Machine po zbudowaniu. Jeszcze powinienem mu tutaj te repulsatory obrócić, ale dobra, zostawimy je tak, już się nie będę z tym po prostu teraz bawił. A tak się prezentuje sam fig. Piękne nadruki, naprawdę. Wiele razy wspominałem, że te gazetkowe, nadrukowane figurki w 99 przypadkach wyglądają po prostu rewelacyjnie, są dopracowane i naprawdę bardzo fajnie to wygląda. Zestawowe figi często nie posiadają tak dobrych nadruków jak te gazetkowe. Tak się prezentuje sam fig. Mamy tutaj działo, które jest zamontowane na tym zaczepniku na plecach. Tutaj mamy również drugą wyrzutnię rakiet. Stud shooter. Świetny fig. Według mnie rewelacja. Oczywiście ten stary hełm niestety, to może minusik, tak się prezentuje. Główka Rhodesa. I z drugiej strony mamy drugi wyraz twarzy, który wygląda w ten sposób uśmiechnięty. Tutaj jest Jarvis. I tak to się prezentuje. No, ja jestem mega zadowolony. Według mnie jeden z najlepszych, jeżeli nie najlepszy fig, odkąd kupuję gazetki. To może nie jest jakoś długo, bo pokazuję Wam je od całkiem niedawna, ale bardzo, bardzo się cieszę, że mam go w kolekcji. Dobra, tak to wygląda, jeżeli chodzi o gazetki, o przegląd prasówkę, przegląd gazetek Lego. Widzieliście, co będzie wkrótce w gazetkach. Część z nich się na pewno pojawi na kanale. I cóż, to będzie chyba tyle ode mnie, a my widzimy się wkrótce. Także do zobaczenia, trzymajcie się ciepło. Dajcie znać w komentarzach oczywiście, która z tych gazetek jest dla Was najlepsza i czy jakąś zamierzacie, bądź macie już zakupioną. Oczywiście nie zapominajcie o subskrypcji, zostawiajcie komentarze oraz lajki, a my widzimy się już całkiem niedługo. Do zobaczenia.